Taki ten. Lampa ładna i tu lampa. Jesteśmy w Brighton Pavilion. Tu Henry VIII kiedyś miał tą posiadłość. No i tu jest stół taki stół, żeby można było jeść, gości mieć i tu jeść. No i tu są takie różne talerze. No i tu
To tylko wszystkie jabłka zjadł.
Happy wziął jabłka. A małe talerze mają. Idziemy dalej. A to śmieszne, to są takie lampy. No i tu są krokodyle chyba, nie, nie. Smoki. To są smoki? Smoki to są. To jest trochę hinduskie. Banqueting room. Nawet myszki są tutaj. No, wszystko jest. Ładnie jest.